Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na konferencji prasowej Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych. Konferencja dzisiejsza jest poświęcona poinformowaniu Państwa o przygotowaniach do przeprowadzenia w dniu 18 kwietnia manifestacji na ulicach Warszawy. Manifestacji, która będzie manifestacją gwiaździstą, wyruszającą z kilku miejsc, odwiedzającą kilka ministerstw ze względu na to, że problemy, które ma polskie społeczeństwo, mają ludzie pracy, mają poszczególne branże, dotyczy realizacji naszych wniosków, postulatów zgłaszanych od kilku lat do poszczególnych resortów i następnie prezentowanych także wobec prezesa Rady Ministrów. Mamy dość lekceważenia konstytucyjnej zasady dialogu społecznego. Z tymi postulatami zwracaliśmy się kilkakrotnie do obecnego rządu, ale także poprzedniego, do koalicji Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego. Niestety dalej łamane są nasze prawa. Obiecuje nam się realizację postulatów, chociażby głównego o powrocie do dialogu społecznego. Mijają tygodnie, miesiące, lata, dalej nie jest to realizowane. Politycy wykorzystują kampanie polityczne, wykorzystują także swoją obecność w parlamencie do rozgrywek personalnych, a nie do załatwienia problemów świata pracy, społeczeństwa, narodu polskiego. Mimo budowanych haseł zgoda i bezpieczeństwo, to oświadczamy, że nie ma naszej zgody na politykę rządu, politykę lekceważenia spraw pracowniczych, spraw obywatelskich. Ale także oświadczamy, że nie ma bezpieczeństwa dzisiaj dla 2,8 miliona Polaków, którzy żyją poniżej minimum socjalnego. Nie ma bezpieczeństwa dla ponad 3 milionów osób, którzy zatrudnieni są w ramach umów śmieciowych, a na granicy płacy minimalnej kolejne 1,5 miliona osób. W związku z tym brak bezpieczeństwa socjalnego powoduje, że musimy się o swoje prawa upomnieć na ulicy. Upominamy się w okresie, kiedy jeszcze do zakończenia pracy tego parlamentu pozostało 8 posiedzeń. Jeszcze klasa polityczna, parlamentarzyści mają czas, by zrealizować wnioski, propozycje i by zrealizować nasze postulaty, które były zgłaszane kilkakrotnie. Te postulaty znane są dla rządu, bo dotyczą one wynagrodzeń, płaca minimalna, stawka godzinowa za pracę. To dotyczy waloryzacji wynagrodzeń w sferze budżetowej. To dotyczy przekształcenia umów śmieciowych w umowy o pracę. To dotyczy realizacji naszego postulatu i wniosek jest w parlamencie od 6 lat, by prawo do emerytury przysługiwało ze względu na staż pracy, czyli płacenie składki. 35 lat pracy kobieta, 40 lat pracy mężczyzna, prawo do emerytury. Lekceważone są nasze prawa w zakresie praw pracowniczych, nie są procedowane inicjatywy, które rząd wielokrotnie się podejmował. Zysk w przedsiębiorstwach jest transferowany dla najbogatszych, a nie ma takiej możliwości, by następował wzrost wynagrodzeń i zabezpieczenia praw społecznych i socjalnych. Do tego przekonują nas dzisiaj przedsiębiorcy i rząd, co nie jest prawdą. Coraz częściej zakłady pracy są dzielone na drobne spółki, by transferować zyski, a później łączone, by tworzyć kolejne zyski dla osób zarządzających. W związku z tym wychodzimy na ulicę, by przypomnieć o naszych postulatach, by jeszcze raz zażądać spotkania z panią premier, bo ma czas na spotkanie z przedsiębiorcami, ale nie ma czasu na spotkanie ze związkami zawodowymi. Jesteśmy w Międzyzwiązkowym Komitecie Protestacyjnym jako Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych. Role mamy podzielone. Ogólnopolskie Porozumienie Wspólnie ze swoimi związkami branżowymi, koledzy zaraz zaprezentują swoje postulaty, stanowiska, z czym przyjeżdżają do Warszawy. Nie jedziemy tu na wielką masówkę, ale oczekujemy, że może być 50 tysięcy osób protestujących, manifestujących na ulicach Warszawy. Zapraszamy mieszkańców Warszawy, zapraszamy przedstawicieli tych grup społecznych, które postulaty są zbieżne z naszymi postulatami. Wiem, że wiele grup takich będzie. Zaprosiliśmy przedstawicieli Związku Zawodowego ze Szwajcarii, bo chcemy też rozmawiać o zobowiązaniach tych osób, które wzięły kredyty i co możemy zrobić w Polsce i w Szwajcarii wspólnie. Zapraszamy tych, którzy dzisiaj protestują przeciwko umowie Unia Europejska-Stany Zjednoczone, która także jest niekorzystna według naszej oceny dla polskiego społeczeństwa, ale nade wszystko przyjeżdżamy z postulatami naszych organizacji członkowskich. Przyjeżdżamy z postulatami społeczeństwa polskiego, z każdych zakładów pracy, bo wiemy, że w Polsce jest w wielu zakładach, w wielu rodzinach, w wielu grupach społecznych ogromna bieda. Nikt tych postulatów nie bierze na poważnie, nie chce nas słuchać. W związku z tym chcemy raz jeszcze głosem wspólnym branżowego ruchu zawodowego upomnieć się o prawa społeczne, socjalne, o prawa pracownicze. Bardzo proszę kolegów o prezentację ze względu na to, że to nie OPZZ, to nie kierownictwo, a nasze organizacje członkowe, nasze branże z tymi postulatami przyjeżdżają do Warszawy. Bardzo proszę.
Chciałbym zwrócić uwagę szanownego Państwa, że pikieta w Warszawie i demonstracje są alternatywą na brak dialogu społecznego i oczywiście utożsamiając się ze wszystkimi postulatami, które dotyczą naszych środowisk, dotyczące kwestii emerytalnych, umów śmieciowych, najniższego wynagrodzenia, my przychodzimy również z postulatami branżowymi. To postulatami nie takimi, które zostały wymyślone na potrzebę demonstracji, tylko z postulatami, z którymi wychodzimy od dawna. Niestety odbijamy się o ścianę braku jakiegokolwiek dialogu społecznego. Jako środowisko branży transport czujemy się oszukani przez panią premier.
Ewę Kopacz, która zapowiadała w mediach, że jest otwarta na dialog społeczny w rozwiązywaniu kluczowych problemów polskiej gospodarki. Niestety pomimo wystąpień do pani premier nawet odpowiedzi na pisma nie ma w kluczowych sprawach dotyczących transportu. Rzeczy, z którymi się borykamy, dotyczą nie tylko samych środowisk pracowników firm kolejowych, transportowych, lotniczych czy morskich, ale całego społeczeństwa. Problemy dotyczące bezpieczeństwa ruchu kolejowego, które dotyczą wszystkich podróżnych, nie są rozwiązywane. Pani minister Maria Wasiak nie robi nic w kwestiach bezpieczeństwa ruchu kolejowego. Wydaje nam się, że czeka na katastrofę kolejową. Były demonstracje pod Ministerstwem Infrastruktury, które nic nie przyniosły. Dzisiaj naprzeciwko pociągu, którym podróżują podróżni w Pendolino, może jechać pociąg obsługiwany przez maszynistę w 30 godzinie pracy. I my to obserwujemy, nie robi się nic. Są katastrofy takie jak katastrofa w Białymstoku, katastrofa w Ostrowie Wielkopolskim, katastrofa w Zajączkowie Tczewskim, gdzie Państwowa Komisja Badania Wypadków Kolejowych określiła czas pracy maszynistów ponad 30 godzin. My z tym tego doświadczamy na co dzień. Niestety pomimo wystąpień, wielokrotnych akcji protestacyjnych, pani minister nie robi nic wobec powyższego. Twierdzimy, że czeka chyba na katastrofę kolejową. My nie czekamy, a pani minister chyba tak. Mamy destrukcję rynku przewozów pasażerskich poprzez ciągłe odwoływanie pociągów, a w zamian za to budowanie struktur spółek wojewódzkich. Kolej nie jest przedsiębiorstwem do tworzenia spółek i rezerwuaru kadrowego do powoływania w zarządach i w radach nadzorczych, tylko po to, żeby zapewnić komunikację podróżnym codziennego użytku, dojazdu do pracy, do szkoły, na uczelnię. Niestety ta destrukcja trwa i to na mocy ustawy o usamorządowieniu przewozów regionalnych. My nie jesteśmy w stanie zrobić nic, ażeby ten system naprawić, dialogu społecznego, który był wszczynany poprzez okrągły stół. Jeszcze za czasów pana ministra Grabarczyka, od tamtych czasów nie jesteśmy w stanie nic zrobić, a efektem jest to, że w ostatnich latach po usamorządowieniu przewozów regionalnych polska kolej straciła 23,5 miliona podróżnych. Podobne sytuacje mamy w transporcie drogowym, gdzie rząd polski z wielką gorliwością upomina się, interweniuje w rządzie u rządu niemieckiego, francuskiego, który chce ustalić minimalne wynagrodzenia dla kierowców. Tam z wielką gorliwością występuje się, żeby tego nie robili. Natomiast w Polsce obciąża się nadmiernie wszystkie firmy przewozowe różnego rodzaju daninami, obciążeniami finansowymi, tak żeby nie mogły funkcjonować. Mamy również problemy w locie, gdzie restrukturyzuje się zatrudnienie. Dzisiaj piloci zatrudniani są również na umowy cywilnoprawne, co w konsekwencji katastrofy ostatniej lotniczej brzmi dość, dość źle, że nawet umów o pracę się nie zawiera, tylko umowy zlecenia dla pilotów. Ogranicza się wynagrodzenia, zwalnia się bezprawnie działaczy związkowych, którzy w tych kwestiach się upominają. W zamian za to rozrasta się zarząd łącznie z wynagrodzeniami. Podobna sytuacja nieprzestrzegania praw pracowniczych, możliwości zrzeszenia w transporcie morskim. Tak wygląda scenariusz. My chcemy rozmawiać i rozwiązywać problemy. Niestety nam się tego odmawia. Raz jeszcze mówię, alternatywą dla braku dialogu jest demonstracja uliczna, a alternatywą dla braku dialogu po demonstracji ulicznej jest strajk, którego chcielibyśmy uniknąć, ale który jest bardzo prawdopodobny, jeżeli w dalszym ciągu ta blokada dialogu społecznego będzie kontynuowana.
Bardzo proszę, przemysł metalowy Stanisław Janas.
Metalowcy, utożsamiając się oczywiście z postulatami Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych, starają się i chcą wzmocnić niektóre z tych postulatów, szczególnie jeżeli chodzi o zasady uczciwej konkurencji stosowane przy przetargach, przy zamówieniach publicznych. Stąd chcemy wspierać i promować uczciwych pracodawców, natomiast karać i wyszukiwać takich pracodawców, którzy stosują umowy śmieciowe, a zwłaszcza wtedy, kiedy są przetargi. Chcemy eliminować takich pracodawców, bo przecież wiemy, że zasada dzisiaj stosowana w ustawie o zamówieniach publicznych, zasada tak zwanej najniższej ceny, jest wykorzystywana przez nieuczciwych pracodawców, bo ta cena jest uzyskiwana najczęściej drogą właśnie stosowania umów śmieciowych, umów na czas określonych. Stąd będziemy starali się zmienić ustawę o zamówieniach publicznych. Również będziemy się domagać, aby Państwowa Inspekcja Pracy bardziej, częściej właśnie kontrolowała takich pracodawców. Chcemy też zmiany ustawy o agencjach tymczasowych, pracy tymczasowej, ponieważ wiemy, że te agencje również nadużywają swoje uprawnienia i wykorzystują dzisiaj prawo w ten sposób, wydłużają czas pracy pracowników tymczasowych. Jeżeli chodzi o przemysł zbrojeniowy, bo dzisiaj jest to ważny temat, ogromne pieniądze, 130 miliardów przeznacza się na nowe programy, to chcemy przede wszystkim zaprotestować przeciwko dzisiaj przygotowywanym decyzjom rządu. Jest temat wojna helikopterów, przetarg na helikoptery. Rząd, z tego co wiemy, chce zakupić helikoptery firmy, która nie ma swojej produkcji w Polsce. Mamy dwie firmy w Świdniku i w Mielcu, a jak się okazuje, firma francuska, która ponoć ma wygrać ten przetarg, chce dopiero zbudować fabrykę w Polsce, czyli tworzyć miejsca pracy, jak się domyślam, za jakieś 2-3 lata. Na to nie ma naszej zgody, stąd będziemy protestować i postulować, aby rząd wykorzystał już istniejące i stworzone miejsca pracy na tego typu zamówienie. Również chcemy zwrócić uwagę na fakt, że do dnia dzisiejszego nie ma strategii rozwoju polskiego przemysłu zbrojeniowego, a jak wiemy, za granicą mamy wojnę i dzisiaj następuje przyspieszenie, uzupełnianie zapasów, a my nie mamy środków na prace badawczo-rozwojowe i na nowoczesną produkcję. Stąd domagamy się od rządu strategii rozwoju polskiego przemysłu zbrojeniowego, która zawsze była. Ona jest wynegocjowana ze związkami zawodowymi, tylko rząd nie wiedzieć czemu wstrzymał decyzję, jak to się mówi, końcowego wynegocjowania i podpisania takiej strategii, która właśnie gwarantuje pracę w przemyśle zbrojeniowym, która gwarantuje nowoczesne wyroby wojskowe, ale równocześnie bezpieczeństwo dla naszego kraju. Dziękuję bardzo.
Sławomir Broniarz, branża oświata i nauka OPZZ.
Szanowni Państwo, dialog społeczny ma wówczas sens, jeżeli towarzyszy mu otwartość, dobra wola i wzajemny szacunek stron. Związek Nauczycielstwa Polskiego od dawna wychodzi z założenia, że tylko taka postawa gwarantuje powodzenie takiego dialogu, rozmowy z Ministerstwem Edukacji Narodowej na temat takich kluczowych kwestii jak finansowanie oświaty, jak płaca nauczycielska, jak potrzeby zmian w systemie oświaty, jak łamanie prawa przez samorządy. Rozpoczęliśmy w styczniu bieżącego roku, chcąc prowadzić te rozmowy nie pod presją toczących się kampanii i prezydenckiej, i parlamentarnej. Niestety postawa pani minister, która jest daleka od poszanowania drugiej strony, od szacunku do zawodu nauczyciela. Wystarczy prześledzić publiczne wystąpienia pani minister, żeby dowiedzieć się, jaka jest prawdziwa ocena naszego zawodu, także Związku Nauczycielstwa Polskiego, dokonywana przez panią minister. Postawa resortu edukacji doprowadziła do zerwania tych rozmów. Ministerstwo Edukacji jednostronnie odmówiło udziału w dialogu ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego na tematy zgłaszane przez ZNP, a postulaty są znane od wielu, wielu miesięcy. Domagamy się wzrostu nakładów na edukację, albowiem trudno przerzucać kolejne ciężary na jednostki samorządu terytorialnego i oczekiwać rozwoju polskiej oświaty, bazując tylko i wyłącznie na budżetach gmin, w tym także w zakresie rozwoju edukacji przedszkolnej. Domagamy się poszanowania godności zawodu nauczycielskiego i czujemy się w bardzo mało komfortowej sytuacji, jeżeli o poszanowanie tej godności zawodu musimy apelować do osoby, która wydawałoby się, że powinna być pierwszym nauczycielem Rzeczpospolitej, ale niestety okazuje się, że pani minister daleka jest od tego rodzaju postawy. Domagamy się także ukrócenia łamania prawa przez samorządy terytorialne w zakresie rozwoju edukacji i sieci szkół. Wydaje się, że tutaj ta ocena dokonana przez byłego ministra pana Sienkiewicza w dosyć obrazowy sposób, a odnosząca się do Do kondycji państwa polskiego i do tego, jaką rolę i jakie funkcje wykonuje państwo polskie, jest niezwykle oceną bardzo trafną. Dzisiaj w zasadzie dostrzegamy fakt, że te samorządy, które łamią prawo, zamiast być ukarane za tego rodzaju naruszanie także ustawy zasadniczej, są nagradzane, są doceniane, są pokazywane przez Ministerstwo Edukacji Narodowej jako pewne wzorce do naśladowania. Okazuje się, że ministerstwo zamiast hamować tego rodzaju działania, wręcz przeciwnie, promuje te działania. To jest tak, jakbyśmy kierowcę, który w wyniku wypadku drogowego, będąc pod wpływem alkoholu, popełnia ten wypadek, nagradzali jeszcze, dając mu nowy samochód do wykorzystywania. Taka jest mniej więcej postawa resortu edukacji obecnie. Więc przeciwko tego rodzaju postawie, przeciwko demontażowi polskiego systemu oświaty, przeciwko temu, co robi Ministerstwo Edukacji Narodowej, a w zasadzie czego nie robi, a powinno robić, będąc do tego powołanym, będą protestowali nauczyciele na ulicach Warszawy.
Krzysztof Oleksak, Służby Mundurowe, przewodniczący Związku Zawodowego Strażaków Florian.
Szanowni Państwo, Związek Zawodowy Strażaków Florian utożsamia się ze wszystkimi postulatami, które w imieniu OPZZ-u wcześniej wymienił przewodniczący Jan Guz. Utożsamiamy się z wszystkimi postulatami, które wymienili koledzy szefowie poszczególnych branż. Mamy też własne bolączki. Zawód strażaka jest zawodem, który wymaga szczególnej odpowiedzialności, szczególnych predyspozycji. Mamy oto teraz taką sytuację, że od prawie 7 lat mamy zamrożone budżety, zamrożone płace. No na to się nie możemy godzić. Dochodzi do kuriozalnych sytuacji, że strażacy, aby móc otrzymać kolejny wyższy stopień służbowy, mają obniżane dodatki służbowe. No to są sytuacje, które w tej chwili już dochodzą, że tak powiem, do coraz częstszych. Na to oczywiście zgody z naszej strony nie ma. Wielokrotnie wcześniej, kiedy premierem był pan premier Donald Tusk, o tych sytuacjach żeśmy sygnalizowali. Ciągle ubiegaliśmy się i zabiegaliśmy o to, aby powstała spójna ustawa modernizacyjna dla służb mundurowych na wzór tej, która zakończyła się w roku 2009. Niestety nasze apele, nasze wszystkie działania, które w tym kierunku żeśmy czynili, nie doprowadziły do takich rozwiązań. W tej chwili rozgoryczenie i niezadowolenie wśród załóg, wśród strażaków jest tak duże, że postanowiliśmy wziąć udział w manifestacji, która jest zaplanowana na 18 kwietnia. Mamy wiele, wiele problemów natury naszej branżowej. To jest kwestia właśnie trudnej bardzo sytuacji związanej z budżetami komend. To jest kwestia wzrostu wynagrodzeń. To jest kwestia załamania się dialogu ze stroną służbową Państwowej Straży Pożarnej, bo o takiej sytuacji również trzeba mówić. Mamy sytuację związaną z L4, kiedy w ubiegłym roku weszła ustawa, która w sposób ewidentny strażaków dyskryminuje na tle choćby nawet choćby nawet innych krajów europejskich. Jest to szereg, szereg problemów, o których wielokrotnie sygnalizowaliśmy rządowi, tak premiera Donalda Tuska, jak i rządowi, którym kieruje obecnie pani premier Ewa Kopacz. Z tego też powodu nasz związek postanowił wziąć udział w manifestacji w dniu 18 kwietnia.
Maciej Skorliński, branża przemysł spożywczy i rolnictwo.
Proszę Państwa, moja branża w całości popiera te postulaty, które tutaj przewodniczący przedstawił, szczególnie dotyczące dialogu lub braku tego dialogu, płacy minimalnej czy elastycznego czasu pracy. Zwróciłbym także uwagę na ważny postulat dotyczący odmrożenia składek na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych. Te wszystkie postulaty w całości popieramy. My jako branża chcemy też zwrócić uwagę na problemy wynikające z naszej branży, dotyczące szczególnie przemysłu mięsnego, mleczarskiego, tytoniowego. Ze strony rządu brak pełnej, przejrzystej, długofalowej polityki dotyczącej tego sektora. Tutaj wiele popełniono błędów. Brak rozwiązań, które wymusza na nas Unia Europejska, brak regulacji wewnętrznych, na które czekają zakłady pracy. Znane są rozwiązania sprzedaży majątków, które są w poszczególnych miastach, które zostały sprzedane zagranicznym inwestorom i nie produkuje się nic. Ta branża odnotowuje duże, duże zwolnienia. Także jako branża w całości popieramy tę manifestację i w niej będziemy uczestniczyć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Oprócz zaprezentowanych branż w manifestacji wezmą udział górnicy, energetycy, przemysł gazowniczy, a także szeroko rozumiana ochrona zdrowia, zakłady budżetowe, zakłady ubezpieczeń społecznych, inne instytucje życia publicznego, w których działają związki zawodowe, ale także w których nie ma związków zawodowych, a uzyskujemy poparcia do naszych ogólnych postulatów, które Państwu zaprezentowaliśmy w swoich dokumentach. Jesteśmy do Państwa.